Drodzy, witam na moim kanale. Dziś zmieniłam trochę otoczenie, jesteśmy w mojej sypialni, bo zaraz rozsiądziemy się wygodnie i zaczniemy rozmawiać o czym? O Instagramie. I jak przerabiać zdjęcia i jak robić to dobrze. Ale zanim zdradzę Wam moje instagramowe triki, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał tutaj. No i co? Lecimy! Podkreślam, ja nie jestem jakimś instagramowym guru, mówię wszystko z mojego własnego doświadczenia, ja jestem praktykiem, no i wydaje mi się, że idzie mi całkiem nieźle, także podzielę się chętnie moją wiedzą. Instagram prowadzę już ponad 4 lata i widzę naprawdę ogromną różnicę między tym, co robiłam kiedyś, a tym, co robię teraz. Naprawdę jest to przepaść. Także teraz w skrócie powiem Wam, co zrobić, aby Wasz profil wyglądał jak najlepiej. I teraz wpadł mi pomysł, co Wy na to, żebyście pisali nazwy swoich Instagramów w komentarzu, a ja przeglądnę Wasze profile i napiszę Wam, co możecie poprawić, a co jest super. Bo to jest fajny pomysł. Ja bym chciała bardzo na początku, żeby ktoś mi powiedział: ej Ola, robisz to źle, albo o Ola, to robisz dobrze, w tym kierunku idź. Co Wy na to? Dajcie znać w komentarzu. Wszystkie zdjęcia, które widzicie na moim Instagramie, wykonuję telefonem, którym właśnie w tym momencie nagrywam. Mój telefon to iPhone 11, a tu jest telefon Justyny, iPhone 8 Plus. Gdybym jej nie ukradli, zapewne do tej pory bym jej używała, bo miała wszystko, czego potrzebowałam. Uważam, że na Instagramie dużo bardziej sprawdzają się, dużo bardziej klikają się zdjęcia robione telefonem, bo cała idea Instagrama była taka, żeby to był taki pamiętnik, gdzie wrzucamy swoje zdjęcia live. Po coś przecież jest ta funkcja, że od razu można zrobić zdjęcie i dodać. Chyba nigdy w życiu jej nie użyłam. I co, teraz miałabym to tak sobie dodać, bez żadnych filtrów, edycji? Nie wiem, kto to wymyślił. I sama widzę po sobie, że czasami mam zdjęcia z jakiejś przepięknej sesji robione wypasionym aparatem i one nie klikają się tak bardzo jak te zdjęcia, które są właśnie robione telefonem, spontanicznie. Także Instagram kocha spontaniczność i aktualność. No i jak już mówimy o tej spontaniczności, naturalności, czy to tak naprawdę wygląda? No nie, bo za tym jednym spontanicznym ujęciem jest 10 minut pozowania, 15 minut krzyczenia na fotografa, że źle robi zdjęcia. Później jednak stwierdzasz, że to z tobą jest coś nie tak, a nie z fotografem, więc pozujesz kolejne 15 minut i w końcu spośród 1000 zdjęć wybieracie to jedno idealne zdjęcie i siedzicie 15 minut i je przerabiacie, bo było przecież takie idealne, nie? <laughs> To właśnie obróbka ze zdjęcia wartego 5 lajków może zrobić zdjęcie warte 100 tysięcy lajków. Jest to ostatni, ale najważniejszy moim zdaniem etap. I jak to jest takie ważne, to teraz ja pokażę Wam moje ulubione programy do obróbki zdjęć, pokażę najfajniejsze funkcje i jak ja właśnie obrabiam moje zdjęcia. No to co, ruszamy. Ja tych aplikacji mam dosłownie kilka. Moją ulubioną aplikacją, przez którą przechodzi dosłownie każde zdjęcie, jest apka Snapseed. Prócz takich podstawowych funkcji jak ustawienia jasności, kontrast, nasycenie, oświetlenie, prześwietlenie, cienie i temperatura. Mamy tutaj świetną funkcję, która nazywa się naprawianie i to właśnie tym czyszczę trawniki, usuwam ludzi i generalnie pozbywam się wszystkiego, czego chcę się pozbyć.
Możemy tutaj też przyciąć zdjęcie, rozszerzyć. Jeżeli zdjęcie ma nieinstagramowy rozmiar, to po prostu można sobie przekopiować tło. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Kiedyś, żeby zdjęcie pasowało na Instagram, używałam aplikacji InstaSize, ale teraz zdecydowanie wolę to. Pomimo tego, że teraz na Instagram możemy dodawać zdjęcia różnej wielkości, to ja lubię, żeby ten feed był spójny, bo feed też jest bardzo ważny i sobie rozszerzam, żeby na przykład cała postać była w jednym kafelku, żeby nie obcinało mi stóp ani głowy. Rozumiecie chyba, o co chodzi. Ja lubię, jak wszystkie zdjęcia do siebie pasują, mają jakiś taki jeden wspólny element i prócz obróbki standardowej, którą dopasowuję do każdego zdjęcia, narzucam na to filtr. I właśnie mamy tutaj w zakładce ziarnista klisza, mamy filtr, który się nazywa A03. Ja bardzo lubię ten filtr, on daje taki odcień delikatnie niebieski, ale dzięki temu wszystkie zdjęcia są ze sobą spójne. Kolejną rzeczą jest pędzel. Ja kiedyś miałam obsesję na punkcie białych ścian i wszystko tak strasznie wybielałam, bo chciałam, żeby ten Instagram był taki jasny. Rozjaśniałam nawet na +1, żeby była taka czarna kropka i wszystko białe naokoło. Teraz mi się to zupełnie nie podoba. Pędzla używam do rozjaśniania tła lub jakichś takich poszczególnych elementów. Można też przyciemnić, na przykład można przyciemnić sobie włosy albo wyostrzyć jakiś element. Czasami wyostrzam tym pędzlem ciemniejszym budynki. Kiedyś zdecydowanie nadużywałam tej funkcji, ale teraz umiem już panować nad sobą. I ostatnia rzecz, której używam w tej aplikacji, to jest tekst. Mają tutaj bardzo ładne czcionki. Wszyscy mnie zawsze pytają o moje plansze wyróżnione na Instagramie, to właśnie tutaj je tworzę, bo te czcionki są tutaj naprawdę prześliczne. I jest ich ponad 20, także dla każdego coś się znajdzie. Najważniejsze to wypracować sobie jakiś styl obróbki i już się jego trzymać. Ja osobiście nie lubię takich mega podkoloryzowanych zdjęć, lubię, jak to jest podkręcone, ale w granicach rozsądku. Ale czasami zdarzało mi się nie mieć tego rozsądku. Kiedyś puściłam wodze fantazji i stworzyłam cykl zdjęć z samolotu, które pewnie kojarzycie, jak nie, to będą tutaj. A dlaczego o tym mówię? Bo właśnie do tych zadań specjalnych używam kolejnej aplikacji, która nazywa się PicArt. Ja używam tej aplikacji głównie do wklejania różnych rzeczy na zdjęcia. Teraz Wam pokażę na szybko, jak zrobić ten fotomontaż. Wybieramy dodaj zdjęcie, wklejamy jakieś zdjęcie, dodaj, bierzemy gumkę, wymazujemy to, co nam trzeba, dajemy OK i wklejamy dowolne miejsce na zdjęciu. Proszę bardzo. Ja używam darmowej wersji, jest ona delikatnie okrojona, ale mi to starcza. Ma naprawdę mnóstwo funkcji, fakt, czasami wyskakują reklamy, ale da się to przeżyć. Tą aplikację ściągnęłam głównie dlatego, że można właśnie przeklejać w niej różne rzeczy, ale ma ona standardowe narzędzia jak przytnij, klonuj, usuń, ruch, wybór, krzywa, dostosuj, ulepszanie. Mamy nalepki, mamy możliwość wycięcia, mamy możliwość dodania tekstu, domalowania różnych rzeczy. Można się w niej super pobawić i naprawdę totalnie odmienić swoje zdjęcie.
Ja sama jej jeszcze do końca nie odkryłam. Ale teraz mam czas, więc mogę to zrobić. I na koniec zostawiamy sobie aplikację do zarządzania feedem. Moją ulubioną jest Unum. Tam możemy sobie planować treści, sprawdzać, czy to wszystko fajnie razem wygląda i jest spójne. Jak już obrobimy zdjęcie, wrzucamy do tej aplikacji, możemy zobaczyć, jak się ona komponuje z innymi zdjęciami. Jest to coś dla miłośników pięknych feedów. Jeżeli takimi jesteście, to koniecznie sobie ją ściągnijcie. Ta aplikacja ma też fajne szablony na Insta Stories, możliwość tworzenia kolaży, więc jeżeli chcecie urozmaicić swój Instagram, swoje Insta Stories, to tu na pewno to zrobicie. Możecie ściągnąć bezpłatnie, ale ma bardzo dużo poblokowanych funkcji, żeby zachęcić Was do ściągnięcia wersji premium, czyli tej płatnej. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że skorzystacie z moich rad i będziecie przerabiać w programach, które Wam pokazałam. I znać w komentarzu, czy chcecie, żebym częściej robiła takie instagramowe pogadanki, bo dzisiaj to był tylko wierzchołek góry lodowej, a wiem, że pytań macie mnóstwo. Chcecie wiedzieć, jak zarabiać na Instagramie, jak pozyskiwać obserwatorów, jak tworzyć angażujące treści, także dajcie znać, czy o tym Wam powiedzieć. Ja lecę montować, Wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku.